Jako ekonomista wiem, że efektywność to przede wszystkim porównanie kosztów i możliwości osiągnięcia zysków, ale dzisiaj staramy się patrzeć na efektywność też z punktu widzenia ekologii. Czyli jeśli byście mnie Państwo dzisiaj pytali, to bardzo różnie miasta inwestują, ale dla mnie zawsze tymi miastami, które inwestują dobrze, są takie, które próbują rozwiązać problemy ekologiczne miast. I tu możemy podać przykład na przykład małego miasta, jakim są Kartuzy, dookoła czterech jezior, które są, no, kiedyś były jeziorami, o tak bym to ujął, a dzisiaj próbuje się jednak coś z tym zrobić, które całą gospodarkę wodną, która jest dla nas chyba w Polsce w tej chwili najważniejsza, a niedoceniana, próbują w jakiś sposób zrealizować. No, mamy Łódź, mamy Gdańsk, mamy Wrocław. To są takie miasta, gdzie próbuje się zakładać tak zwane ogrody deszczowe, które tą wodę zatrzymują, gdzie wprowadza się taką koncepcję miasta gąbki, żeby ta woda pozostała, prawda, i żeby ona nie spływała bezużytecznie do rzeki czy do jakiejś kanalizacji, tam mieszała się ze ściekami i tak dalej, i tak dalej. Więc mnie się wydaje, że tych kilka miast, które wymieniłem, to to są miasta, które dla mnie inwestują efektywnie, ponieważ one inwestują bardzo długofalowo w nasz rozwój swoich miast, ale równocześnie w nasze zdrowie. Tak? Bo to, jak, w jakim otoczeniu żyjemy, to takie potem mamy odczucia zdrowotne, niekoniecznie, że tak powiem, związane z kowidem, tylko normalnie nasze życie na co dzień. Czy, czy mogą wypełnić lukę, rozumiem, w sensie takim, czy stworzą inwestycje, projekty inwestycyjne, które dla branży budowlanej będą rozwojowe, dadzą szansę utrzymania zatrudnienia, zarabiania i rozwijania kraju? Tak, mogą. Oczywiście musi to być dobrze zorganizowane, no i nad tym sztaby pracują, żeby tak było. Myślę, że to się powinno udać, chociaż nie chciałbym, żeby samorządy wycofywały się ze swoich inwestycji, prawda? No ale jest to kwestia ich budżetów i ich własnych decyzji.